Trudny będzie to dla nas rajd, dlatego że przygoda na rajdzie rzeszowskim była bardzo brzemienna w skutkach i duże, duże konsekwencje dla nas przyniosła. Pomijam już fakt, że spadliśmy w klasyfikacji punktowej i w zarówno Fence, jak i w klasyfikacji generalnej nasza sytuacja się mocno skomplikowała, a na domiar złego jeszcze auto udało się co prawda doprowadzić do stanu sprzed zdarzenia, ale tak naprawdę na ostatnią chwilę i to uniemożliwiło nam jakiekolwiek testy, także tutaj właśnie jesteśmy na odcinku testowym i to są nasze jedyne kilometry przed tym rajdem. Odcinek testowy no nie jest najlepszy do testowania nastawów zawieszenia, a to musimy zrobić, ponieważ zawieszenie z tyłu jest całkiem nowe i to jest inne zawieszenie od tego, które mieliśmy poprzednio i no nie wiem, jak się będzie po prostu zachowywać, a pierwszy OS rajdu w połowie jest bardzo, bardzo nierówny i zasyfiony. No i będziemy musieli przejechać raczej spokojnie, żeby sprawdzić, jak te nastawy działają, bo tutaj nie bardzo się to da nastawić, także bardziej chyba tylko staram się po prostu wczuć w auto po tej trzytygodniowej przerwie, na szczęście niedługiej.
Mówisz o pierwszym OS-ie, a jak oceniasz resztę trasy?
Jest okej, takie podobne są OS-y do, ja tu pierwszy raz jestem, co prawda, ale są podobne trochę do rajdu Elmot. Część jest takie jak kamionki u nas, tylko dużo więcej zakrętów, ale mniej więcej charakterystyka taka podobna, a część jest taka jak wąskie partie rajdu Elmot. Także ogólnie mi się podoba ten rajd, ale jest bardzo trudny i jest dużo nierówności. Na szczęście nie jest wiele cięć, bo w Polsce na przykład na kamionkach kiedyś jeszcze mało tego, że był asfalt całkowicie rozwalony, to jeszcze były takie chamskie cięcia. Tutaj tego nie ma aż w takiej ilości. Widać, że mało polscy zawodnicy tu jeżdżą, a pewnie będą za niedługo, ale póki co jeszcze jest ich mało, więc jest okej.